Cześć, witam Was na kolejnej analizie rynku krypto, które publikuję dla Was na tym kanale co czwartek. Dziś podzielę się z Wami dwoma pozycjami, które aktualnie rozgrywam. Zatem nie przedłużając, subskrybuj, lajkuj i zaczynamy. Dobra, zanim przejdziemy do samej analizy, to taka mała informacja na początek. Jako że ja tych pozycji rozgrywam trochę dużo w ciągu tygodnia, trochę tych analiz też prowadzę, więc żeby zachować jakiś porządek w tym, co robię, w tym, co publikuję, to postanowiłem, że wszystko będę publikował na Discordzie, więc jeżeli chcecie być, nie wiem, bardziej na bieżąco z tym, co akurat analizuję, no to zapraszam Was na Discorda, ja tam będę publikował praktycznie codziennie jakieś swoje analizy, a w coczwartkowych analizach to będę omawiał to, co aktualnie rozgrywam, ewentualnie robił jakieś podsumowania. Dobra. Wczoraj na Discordzie opublikowałem dwie analizy. Chodzi o Bitcoina i o token Mantra. Może więc omówię na sam początek token Mantra, dlaczego ja się w ogóle tym tokenem zainteresowałem. Ponieważ ten token spadł o 90% w 3 godziny, więc dla mnie to już jest równoznaczne z tym, że to jest scam i że on się nie podniesie i każde odreagowanie do góry traktuję jako lokalne odbicie przed kontynuacją spadków, a raczej mówiąc tak bardziej prosto, jest to po prostu okazja dla teamu, żeby zrzucać swoje tokeny na głowę inwestorom, którzy są jeszcze naiwni, myśląc, że ten projekt się podniesie. I teraz tak, wczoraj, nie, przedwczoraj team ogłosił bardzo fajną obietnicę, mianowicie ogłosili, że to było gdzieś tutaj na Twitterze. No, ogłosili oni mianowicie, że to nie oni sprzedawali te tokeny oraz że mają jakiś tam plan naprawczy, w tym zrobienie jakiegoś buybacka, tak, czyli skupowanie tokenów z rynku oraz ich palenie i taki plan mają przygotować w ciągu 24 godzin. No i ja już wtedy zakładałem, że skoro pojawiła się jakaś obietnica, która ma być zrealizowana za 24 godziny, no to spodziewałem się spadków. I zobaczcie, jak ta obietnica się pojawiła, to mieliśmy bardzo mocne wzrosty, chyba tu o 50% nawet ten token urósł. No i tak, no i rynek po prostu teraz czekał na zrealizowanie tej obietnicy. A jako że te schematy zawsze się rozgrywają tak samo, czyli po ogłoszeniu jakieś tam, nie wiem, czy ta obietnica będzie zrealizowana, czy nie, no to mamy sell the news, czyli spadki. W związku z czym przymierzałem się do tego, żeby shortować ten rynek, dlatego też tutaj właśnie na Discordzie opublikowałem dwa scenariusze, gdzie zamierzam otwierać pozycję short, czyli tak, albo najpierw przetestujemy wolumen od góry, który nam się tutaj narysował, a jeżeli spadniemy poniżej tej podłogi i zrobimy retest, no to wtedy wsiadam w shorta, czyli albo ten scenariusz się realizuje, albo ten, no i wtedy w zależności co się wydarzy, no to wtedy otwieram short. Zrealizował się ten pierwszy scenariusz, czyli podjechaliśmy pod tą strefę wolumenową i potem cena zareagowała spadkami. O, to jest dokładnie ten wykres. No i tutaj się fajnie zrealizowało. Bardzo fajnie ten short wsiadł. I ja zamierzam tego shorta trzymać przynajmniej do momentu, aż te całe wzrosty z tej obietnicy, czyli od tego momentu tutaj nie zostaną zgaszone. I dopiero jak cena tutaj dotrze, no to będę zamykał tego shorta.
No i jeszcze jedna bardzo ważna informacja, uważajcie na takie tokeny, które właśnie są po gigantycznych spadkach i nagle wychodzi team, coś obiecuje, że nie wiem, będą robić jakiś program naprawczy, że będą skupować tokeny z rynku, że mają jakieś nowe partnerstwa, bo to są tylko obietnice, które mają na celu wypompować cenę chwilowo, po to, żeby team albo wcześniej inwestorzy mogli spuścić te tokeny na nieświadomych inwestorów, więc wystrzegajcie się takich akcji, tak samo jak właśnie to miało miejsce z tym tokenem Mantrą. I myślę, że takich okazji do short jeszcze na tym tokenie będzie sporo, bo za chwilę jak ta obietnica, nie wiem, znaczy jak te spadki w ogóle się wydarzą i nie wiem, za kilka dni znowu wyjdzie team i ogłosi jakąś tam nową obietnicę, jakiś tam nowy program naprawczy, to znowu będą wzrosty. No i tradycyjnie, jak sobie prześledzicie w ogóle wykres Luny i cofniecie się do roku właśnie 2022, to zobaczycie, że tam miało miejsce dokładnie to samo, czyli Luna upadła, nagle tam, nie wiem, wychodzi jakiś Do Kwon albo ktoś inny, obiecali hard forka, zrobili hard forka, potem mieliśmy jakieś właśnie znowu tak samo krótkie wzrosty i potem znowu były spadki. I takich też programów <laughs> naprawczych w Lunie było kilka i wykres zawsze reagował tak samo, czyli jakieś tam krótkie podbicie, no i tutaj była jakaś duża sprzedaż, wykres potem zjechał znowu do podłogi i tak kilka razy ta sytuacja się powtarzała. Dobra, to jeżeli chodzi o sam token Mantra, myślę, że jak zamknę tą pozycję, to napiszę też na Discordzie, żeby nie było, pochwalę się wynikiem. Dobra, co do samego Bitcoina, to tak jak tutaj na Discordzie napisałem, zamierzam otwierać pozycje spadkowe z tej tutaj strefy wolumenowej, ale żeby w ogóle ta cała analiza miała ręce i nogi, no to oczywiście muszę powiedzieć, nałożyć na to jakby szerszy kontekst, tak? Więc dobra, tak jak mówiłem w poprzednich analizach, uważam, że jesteśmy w długoterminowym trendzie spadkowym, natomiast trend spadkowy, który trwa od 20 stycznia, no jest na wyczerpaniu, więc szukam okazji pod ewentualne odbicie w górę i to takie mocniejsze odbicie gdzieś tam, nie wiem, w okolicach 90-100 tysięcy dolarów i cały czas poluję na to odbicie. I teraz tak, dlaczego w tym momencie nie zajmuję właśnie pozycji long pod te odbicie? Ponieważ uważam, że to nie jest dobre miejsce, nie jest to atrakcyjne ani pod względem zysku do ryzyka. Uważam też, że po prostu będą lepsze miejsca do tego, żeby zająć pozycje wzrostowe, natomiast to może, nie wiem, zająć trochę czasu, tak, więc żeby nie <clears throat> po prostu stać z boku i czekać, no to handluję to, co widzę. I przechodząc właśnie teraz do samego wykresu, no to tutaj w tym miejscu narysowała nam się bardzo fajna struktura impulsu pięciofalowego, który daje pewne szanse na to, że te wzrosty będą kontynuowane, z tym, że po takim impulsie potrzebna jest korekta I to dosyć głęboka korekta, czyli gdzieś, nie wiem, możliwe, że gdzieś w te rejony właśnie. Dlatego ja teraz tej korekty oczekuję i jeżeli właśnie widzę szansę, że ten spadek może się wydarzyć, to chcę go handlować. Dlatego wytypowałem miejsce, skąd ten spadek może się wydarzyć, a jako że bardzo, bardzo często, nie chętnie, tylko bardzo często bazuję właśnie na wolumenach, no to właśnie zauważyłem, że nam się tutaj po pierwsze ta cena dojechała do strefy wolumenowej, która nam się zbudowała w tym miejscu. Tutaj nam się wyrysowała kolejna strefa i tutaj jeszcze, to nie jest strefa, to muszę usunąć. Tak, no mamy tutaj aktualnie dwie strefy, które się na siebie nakładają, dlatego stwierdziłem, że jeżeli tutaj faktycznie mamy szczyt tego impulsu, no to ewentualne odreagowanie do góry nie może wybić tego szczytu. Więc ja handluję pod to, że właśnie z tego miejsca wydarzy się ten spadek, ewentualny stop loss daję właśnie nad ten szczyt. No i czekam właśnie na te spadki do okolic, już mówię, do okolic 79 tysięcy dolarów. Zobaczymy, jak to się zestarzeje. <laughs> I też, żeby nikt nie mówił, że ja często zmieniam zdanie, raz mówię, że jest bessa, potem mówię, że będzie odbicie, teraz handluję shorty. No ja handluję to, co widzę, tak? To, że mówię, że jest bessa, ja tego nie wiem, że jest bessa, tak? Ja zakładam, że jest bessa. Tak samo to, że mówię, że będzie odbicie, ja tego nie wiem, czy to odbicie będzie, ale jestem gotowy na to, że jeżeli to odbicie się wydarzy, to ja chcę brać w nim udział i chcę być wtedy w rynku, tak? A to, że teraz nie widzę jakby dobrego miejsca, by zająć okazję na te wzrosty, a zamiast tego <laughs> widzę okazję, żeby grać na spadki, to gram na spadki, tak? Po prostu handluję to, co widzę. No, a nie wymyślam sobie nie wiadomo czego i nie wróżę. Dobra, kolejne analizy oczywiście będę publikował na Discordzie. Dzisiaj, jutro, pojutrze. No przez święta wiadomo, nie będę nic publikował, ale potem w kolejne dni jak najbardziej. Link do Discorda Ligi Traderów znajdziecie oczywiście w opisie. Wstęp jest darmowy, nie ma żadnych tam haczyków, można wejść po prostu i tam dyskutować na czacie albo obserwować inne analizy. Także jeżeli chcecie analizę jakiegoś tokena, który, nie wiem, wpadł Wam w oko albo po prostu jesteście ciekawi, co inni myślą, no to możecie śmiało pisać na czacie tradingowym, tam zawsze jakiś trader Wam odpisze, może ja, może ktoś inny, nie wiem. Mamy tam sporo fajnych analityków, także warto tam zaglądać, pytać, rozmawiać i korzystać. Dobra, w tej analizie to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Widzimy się znowu za tydzień w czwartek. We wtorek prawdopodobnie już Rafał będzie nagrywał cotygodniowe analizy. Także to wszystko z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Cześć.